Spotykamy się w Wąbrzeskim Domu Kultury na otwarciu wystawy malarstwa i rysunku wąbrzeźnianina Jerzego Szczęsnego. Witam Cię, Jurku. Jest to już kolejna odsłona Twojej twórczości w Wąbrzeźnie. Co tym razem będą mogli zobaczyć nasi goście?
Dzień dobry, jest mi bardzo miło, że będę mógł przedstawić swoje prace dla mieszkańców Wąbrzeźna. Ponownie przedstawiam pejzaż, jednak tegoroczna wystawa różni się od poprzednich tego typu, że urozmaiciłem o na przykład ptaki, pojawiają się motywy dodatkowe do pejzażu, na przykład okna, poprzez dodanie jeszcze pewnej chwili, którą jak za każdym razem staram się złapać w naszym otoczeniu.
Prezentowane obrazy noszą tytuł Ulotność. Skąd pomysł na taką tematykę prac, a właściwie całego zbioru prac?
Temat ulotność wynika stąd, że należy do osób, które starają się uchwycić w pejzażu chwilę. Ta chwila przemija bardzo szybko, trwa niestety bardzo krótko, za krótko, że nie jesteśmy w stanie nacieszyć się tym dłużej, więc staram się poprzez te swoje prace utrwalić ją. Miejsce, w którym byłem, widziałem osobiście lub też udokumentowane wcześniej na zdjęciach, żeby przedłużyć tą trwającą chwilę, tą ulotność. To jest właśnie takie jak ptak przeleciał, już nie ma tego ptaszka, nie ma tego światła w tym pejzażu i właśnie stąd jest ten tytuł Ulotność.
Sztuką zajmujesz się już od wielu, wielu lat. No właśnie, jak zaczęła się Twoja przygoda z malarstwem? Czy był to efekt zamierzony, czy też dzieło przypadku?
Ja już generalnie bardzo dużo rysowałem, malowałem w wieku przedszkolnym. Jak większość dzieci lubiłem rysować, jednak zostało zauważone przez pewne osoby zajmującą się nauczaniem plastyki, iż mam jakieś predyspozycje, że bardzo lubię poświęcać temu czas i jestem też wyjątkowo cierpliwy. O tyle to odróżniało mnie od tej osoby codziennej, że jestem osobą niecierpliwą. A w tym przypadku właśnie, jeśli chodzi o pracę, zauważano, że jestem cierpliwy, poświęcam temu czas i więcej uwagi. Stąd też zacząłem się kształcić w tym kierunku, żeby zwiększyć swoje umiejętności i doświadczenia z zakresu rysunku i malarstwa. Trwało to oczywiście ileś lat, całą szkołę podstawową, szkołę średnią, również kończyłem studia wyższe związane z projektowaniem przemysłowym, gdzie również podstawą jest malarstwo i rysunek.
Wiem, że jedną z Twoich pasji są również wycieczki rowerowe. Powiedz mi, czy malarstwo i rower wzajemnie się uzupełniają, czy są to dwa odrębne zajęcia, które po prostu lubisz wykonywać?
Są to obydwa zajęcia to są ogromne, bardzo silnie wręcz powiązane ze sobą, ze względu na to, że jak się podróżuje rowerem, to się widzi najróżniejsze sytuacje i pejzaże, które zapamiętają osoby poprzez albo tylko i wyłącznie własny zmysł, albo możemy to też zapamiętać poprzez dokumentowanie fotograficzne lub poprzez wykonanie szkicu, tak jak też w moim przypadku. Więc jedno i drugie to jest nierozerwalne dla mnie. Stąd lubię jeździć, daje mi to satysfakcję nie tylko zdrowotną, w sensie fizycznym, że się lepiej czuję i dobrze się czuję, jak również, że jest to dla mnie inspiracja do kolejnych obrazów, kolejnych tematów. Właśnie stąd też to nawiązuje do wcześniejszego pytania tej ulotności, że właśnie rowerem można wpaść, w cudzysłowie mówiąc, w jakąś sytuację, w jakąś niecodzienną sytuację, przykładowo startującego łabędzia właśnie w tym momencie z nad rzeki, jeziora, no to trwa kilka sekund. I to można zapamiętać, można to ewentualnie zdążyć utrwalić poprzez fotografię, no a później w pracowni mam ogromną satysfakcję, żeby jeszcze dodać do tego własną ekspresję tej chwili, którą właśnie miałem okazję przeżyć.
Artyści zazwyczaj chcą poprzez swoją sztukę przekazać coś potencjalnemu odbiorcy. Czy twoje obrazy stanowią dialog pomiędzy tobą jako artystą, a osobami, które mają szansę spotkać się z twoją sztuką?
Tak, niewątpliwie jest to jakiś dialog. W tym przypadku odpowiem tak troszeczkę może naokoło, że będę starał się teraz jak najmniej powiedzieć, jak wygląda ten dialog. Dlaczego? Bo uważam, że to prace moje powinny gadać, rozmawiać, przemawiać do tego odbiorcy, więc ja tutaj więcej nie będę dodawał. Jedynie wspomnę tyle, że to też wiąże się z tym, że często bywam w tych miejscach sam i mam ochotę się tym podzielić. Niemalże żałuję, że nie ma innych osób koło mnie, które właśnie mogą się cieszyć razem ze mną tą chwilą, tym widokiem, tą sytuacją. Stąd też poprzez obrazy staram się podzielić tym przeżyciami.
Twoje obrazy charakteryzują się kunsztem artystycznym i oryginalnością rozwiązań kompozycyjnych. Powiedz mi proszę kilka słów na temat techniki, w jakiej tworzysz, oraz umiejętności doboru barw, które sprawiają, że te obrazy są lekkie i bardzo przyjemne w oglądaniu.
Jeśli chodzi o dobieranie barw, to wiąże się to z kilkoma rzeczami. Jedna rzecz to jest Trzeba mieć to własne wyczucie. Druga rzecz to wszystko zależy od sytuacji i tematu, który chcę przekazać, ponieważ to się wiąże z kolejnym jakby punktem, co chcę osiągnąć. Czyli można poprzez zmianę barw, jak i układu i kompozycji zmienić zupełnie odbiór danej sytuacji, czyli poprzez dodanie ekspresji, dodanie głębi barw, zmiany barw, można stworzyć zupełnie znowu inną sytuację. Dlatego to już jest inwencja własna, jeśli chodzi o to, jak to się uzyskuje, bo to zależy od sytuacji, co chcę osiągnąć. No generalnie jest to kwestia doświadczenia, wyczucia i właśnie tego, jaki cel chcę osiągnąć.
Na Twoich obrazach, które już miałam okazję oglądać, widać przepiękne krajobrazy, elementy flory i fauny. Ale czy w Twojej twórczości dominuje jakiś temat przewodni, którego elementy możemy zobaczyć na każdej z prezentowanych prac?
Tak, jest jakiś jeden element, nawet zaryzykuję stwierdzenie, że może dwa, ale generalnie podstawą dla mnie jest światło. I właśnie to światło dyktuje klimat obrazu, dyktuje też, czy to oprócz klimatu jest to też ta chwila właśnie, że to światło za chwilę może zgasnąć. Więc podstawą jest światło generalnie. Ono buduje cały obraz w sensie kompozycji, jak i właśnie to, jakie są kolory barw. Zarówno kolorystyka, jak i kompozycja zależy również od światła. Całość, jedno i drugie tworzy całość.
Czym jest dla Ciebie malarstwo?
Malarstwo dla mnie jest pewnego rodzaju możliwością wypowiedzenia się i co ja czuję, patrząc na daną właśnie pejzaż, daną sytuację, czy jakiś moment. To jest możliwość jednocześnie dodania od siebie pewnego rodzaju komentarza, ponieważ dla przykładu może być po prostu sobie stojące drzewo na jakiejś łące. Mam do tego prawo, możliwość własnej interpretacji nadinterpretacji, czyli to drzewo może stać się na obrazie symbolem czegoś, właśnie w zależności od barw i od światła. I to jest właśnie pewnego rodzaju taka możliwość interpretacji danego miejsca. Jak ja to odbieram, to jest właśnie to narzędzie, tym narzędziem jest właśnie ogólnie sztuka. To jest nie tylko malarstwo, to jest również i rysunek, i grafika.
A jakie plany twórcze i artystyczne ma Jurek Szczęsny na nadchodzący rok? Czy mamy szansę zobaczyć Cię w innej odsłonie?
No, nigdy nie zdradzam kolejnych planów na kolejne lata. Generalnie one są bardzo uzależnione od tego, co w danym momencie tworzę. Powstaje w głowie jakiś pomysł już w trakcie malowania danego obrazu. Zauważam coś takiego, że tworzę obraz, oglądam go, już nawet w trakcie stwierdzam, że o, to byłby fajny temat na kolejny obraz, ponieważ w tym już tego nie wyrażę lub nie chcę tworzyć zupełnie innego tematu, bo osiągam inny cel. Generalnie coraz większą ilość dodaję ekspresji, czyli tego, co jest dynamiczne. Uważa się, że pejzaż nie jest czymś dynamicznym, aczkolwiek kompozycja i pewne układy i barwy mogą właśnie powodować, że coś, co nam się wydaje statyczne, staje się dynamiczne, ale zwiększa tą dynamikę na przykład człowiek, zwierzę. No i tutaj na tej wystawie też to powolutku zaczynam wprowadzać i zastanawiam się, już nawet trochę wiem, co dalej, ale nie zdradzę, bo to już będzie wychodziło w trakcie mojej pracy.
A czy pamiętasz pierwszy namalowany przez siebie obraz i czy masz go cały czas w swoich zbiorach?
No tak, no nie pamiętam. Tych prac było dużo. Pamiętam generalnie pewne charakterystyczne prace. Zupełnie z dawnych lat, z okresu, gdzie w szkole podstawowej numer 2, do której uczęszczała moja siostra, w świetlicy szkolnej jako chyba przedszkolak, ja byłem chyba w wieku przedszkolnym, narysowałem na jednej kartce wóz strażacki. I to można powiedzieć, że to nic niezwykłego, tylko że ja nie byłem usatysfakcjonowany tą jedną kartką z tym wozem strażackim. Dokleiłem drugą kartkę, robiąc dalszy ciąg wozów strażackich i budynku strażackiego. W rezultacie nie pamiętam dokładnej ilości, ale to się skończyło chyba na 8 kartkach, więc powstał taki pewnego rodzaju jamnik związany z wozami strażackimi. To zapamiętałem z tych takich dawnych lat.
Dziękuję za rozmowę, życzę Ci dalszej weny twórczej. Moim i Państwa gościem był Jerzy Szczęsny.
Dziękuję bardzo.